Mam bardzo głupi pomysł na thumbnaila. Jestem ciekaw, czy to zadziała. Może jakoś tak bardziej też. Coś wybiorę. Witam Państwa serdecznie, ja jestem Shirei I przypominając sobie ostatnio dzieła Grey Yandere, pomyślałem w pewnym momencie, mógłbym zrobić coś podobnego. Dlatego dziś o frazach, które może nie są głupie same w sobie, ale które są bardzo często używane w sposób nieprawidłowy. Zacznijmy od klasyka: nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki. I jakoś się tak stało, że ludzie zaczęli posługiwać się tą frazą, niekiedy odrobinę przerobioną, by dać znać, że nie powinno się popełniać dwa razy tego samego błędu. Jakby wejście do rzeki było czymś inherentnie złym i błędnym. W faktycznym, oryginalnym zamyśle Heraklita z Efezu zdanie to odnosiło się do koncepcji Pantarei, czyli wszystko płynie, oznaczającej przyjęcie ciągłych zmian i nietrwałości za jedyną niezmienną i trwałą cechę świata. Człowiek nie może wejść dwa razy do tej samej rzeki, bo to nie ten sam człowiek, w zamyśle zmienił się przez swoje doświadczenia i przez upływ czasu, i nie ta sama rzeka, nie ta sama woda, bo ta, do której wchodził przedtem, spłynęła już w kierunku morza czy oceanu, a nowa napłynęła od strony źródła. Co w takim razie powinniśmy mówić, kiedy chcemy pseudopoetycko wyrazić się na temat niepowtarzania błędów? Z przyjacielem mym Sagarem, którego stali widzowie tego kanału mają szansę kojarzyć, opracowaliśmy jeszcze w wieku gimnazjalnym nawiązujące do owego błędnego użycia, a w moim odbiorze znacznie bardziej trafne: nie wchodzi się sześć razy w to samo gówno. Nie odczuwam potrzeby, by wyjaśniać pochodzenie tego powiedzenia, ale jeśli będą Państwo nalegać, mogę to uczynić. Przejdźmy dalej. Czy zdarzyło się Państwu usłyszeć kiedyś taki dialog? Hej Hans, zjadłeś ostatnie ciastko? Co? Nie, dopiero wróciłem z pracy. Ha! Tylko winny się tłumaczy.
To bezmyślne tłumaczenie frazy solum culpabili excusare wykorzystywane jest przez co poniektóre jednostki do dania osobie podejrzanej o jakiś niecny uczynek do zrozumienia, że jeśli się tłumaczy, to na pewno ma coś na sumieniu. I jestem święcie przekonany, iż dokładnie te same osoby, gdyby podejrzany nie chciał się tłumaczyć, odpowiedziałyby: widzę, że nie masz nawet nic na swoją obronę, gagatku. Oryginalny cytat, niemal równie antyczny co poprzednie powiedzenie z naszej listy, pochodzi z prawa rzymskiego i jest ówczesnym odpowiednikiem domniemania niewinności. Oznacza, że nie należy wymuszać zeznań od kogoś, przeciw komu nie ma konkretnych dowodów. W średniowieczu zaistniał inny, powiedzmy podobny cytat o znaczeniu nieco bliższym współczesnemu, ale też inteligentniej sformułowany. Excusatio non petita, accusatio manifesta. Oznacza mniej więcej tyle, że jeśli ktoś zaczyna się gorączkowo bronić i tłumaczyć, nie będąc bezpośrednio oskarżonym, to najprawdopodobniej faktycznie ma coś na sumieniu i boi się konsekwencji i przez to widzi oskarżenie tam, gdzie go nie ma. Chociaż szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o istniejące współcześnie polskie powiedzonka, to temu jest w znaczeniu bliżej do uderz w stół, a nożyce się odezwą. I na koniec coś, na czego wyjaśnienie natknąłem się przypadkiem, sprawdzając w odmętach internetu, czy czasem nie popełniłem żadnych błędów w poprzednich dwóch wyjaśnieniach. O gustach się nie dyskutuje. Czyli de gustibus non est disputandum, przetłumaczone niczym Google Translatorem, z pominięciem faktu, iż czasem podobne słowa o zbliżonym znaczeniu nie są swoimi odpowiednikami oddającymi swój sens jeden do jednego. Disputo oznacza bowiem dysputę zaciekłą i zażartą w sprawie życia i śmierci. Starożytni Rzymianie nie zakazują nam więc wyrażenia swojej opinii o obejrzanym filmie, ani powiedzenia Darkowi, żeby nie kupował tego kapelusza, bo wygląda w nim jak idiota, tylko apelują, żebyśmy podejmowali takie rozmowy w sposób kulturalny i cywilizowany, bez rzucania się sobie do gardeł. A skoro o kulturalnym wyrażaniu opinii mowa, to jak Państwo sądzą, powinienem wypowiadać się na temat błędnie używanych przysłów częściej? Czy ta forma się do czegoś nadaje? Bardzo chętnie usłyszę Państwa opinię i dziękuję za uwagę.
Przepraszam, jeśli odcinek zdaje się być na prędce nagrany. Jest to prawdą, bowiem staram się uczyć na egzamin.